Jestem p***, jakich mało? Czemu tak uważasz, kolego? Nie, już tak niemiło, nie? Ja właśnie stąpuję teraz przeciwników, nie? Rozp... liryczny, Majkus, graj, graj. Pa, bajtuję ich, że to ja na Kindred. No. Mój fight?
No, nie będzie to więcej osób.
Się cofam po prostu. Jessa i nara. I tyle było. To ja gram w tego. Dobra, Ash. Gramy teraz lulką, nie? Pyk, pyk. Lulu, czy, czy. O, nie trafiony Q, ale niech będzie. Ja tym dostałem, ale mam za to creepy. Autos i Q. No i obijamy go, nie? Znowu Q. To trochę mnie ściągnął tu. Teraz chyba W po prostu wezmę, żeby autosy mieć ulepszone. Jeżeli czego móc zrobić tak, ale nie trafiłem tego autosa w niego, bo nie wiem, coś źle kliknąłem. Bam. Bam. Dobra. Świrus. Bum. O, Sibal. Dobra, wyrzucił. Python, Machen. Bam. Bam. Dojazd. Dojeżdżamy, nie? Ziutka ma to na głowie. Marze dużo ludzi choruje. No właśnie po marze co druga osoba ma jakiegoś covida czy coś tego typu. Ale ja jestem na szczęście zdrowy.
Masz fleszę?
Mam.
No. Słyszimy to, I guess? Dobra, nie może tu grać.
Dobra, git. W P, W P. Bez flasha Judson. Gitara, siema. Czy Neko jeszcze działa na midzie? No jest w porządku, nie? No, nikt nie gra Neko na midzie, ale ja lubię zawsze Neko mój pocket pick.
Bez T P K chuj.
Jestem jeszcze na studiach? Tak, jestem na przemyśle cztery zero. Studiuję sobie tak dla sportu. Bum. Q w niego, proszę.
Jara w mojej topside dżungli.
Dobra, teraz zrobimy chyba sztuczkę. Zamieniam się w creepa. Wchodzę w niego. Nawet go to nie, nie zabiję.
Jarvan musi mieć od góry. Uważaj.
Kurwa. Wyjebał pewnie nawet. Dobra, tepek. To niepocieszające, co się dzieje na dolnej alei.
No dobra, to powinno skierować, jak nie dostanę erki Nautilusa.
Dobrze, trzymam za słowo. Ja też będę nieźle dymał, bo jestem dymaczem.
Jarvan troll jest buildem jak coś.
Czemu?
Wyjdzie w Eclipse'a.
Co powinien kupować?
Sandereckaja.
No dobrze, dobrze.
Zejdziesz na rzekę?
No nie Ameryki jak coś.
No i dostałem właśnie przy zejściu na rzekę obitkę za pół H P. Biegnę powoli. Z drugiej strony. Mam go.
Bez flasha Jarvan.
Tu nie wchodź.
Czy nasza drużyna? dziesięć H P mają to wszyscy, naprawdę.
Erkuję tu. Oj, to się nie wleciało.
Aj.
Unlucky. To tam się wyjebał. Ach, to can do much.
No wiem, ja umieram.
Dobra.
Sivir bije creepy. Że tam Jarvan nie umarł, nie?
No jeszcze ja erki nie miałem od razu.
Flasher.
Ten Lucian nie umarł, bo to są tarcze od Hueya.
O.
Że ja nie trafiłem jednym, drugim.
On, on barierę też kliknął.
Ej, wave nam idzie, okej.
Jakby... Jakby Jarvan szybciej zginął, to wtedy wygrywamy insta, ja mam plus siedemdziesiąt pięć range wtedy, nie? Ale unlucky. I wydaje mi się, że jakbym był po recallu i miałbym te itemy, co mam teraz w ekwipunku, to też byśmy wygrali.
No wiadomo, nie?
Bo ja miałem Hardbound Axa tylko.
Jakby babcia miała wąsa, to by była dziadkiem. Ej, tak ty się w ogóle ulepszysz, to ja będę miał lepszy twój zasięg?
Tak, będzie śmiać.
To cwaniak.
O, Lulu tu mamy. A, bo nie grają te Void Grubsy, to? Ja nie wiem, czy możemy grać Void Grubsy, nie Ameryki.
Chyba grają, chyba zbyt dużo z tym faktem nie zrobimy. Ale dobra, ja tu próbuję.
Erki też nie masz, ale ten kolejny troluje?
No mam erkę. Ale nie wiem, czy jesteśmy jakoś w stanie.
Mogę podejrzewać. Ej!
Opa, opa.
Dobra, Nautilus.
Dobra, po prostu tego bijemy.
I w Raptory, w Raptory, w Raptory, w Raptory ASAP. Jarvan to nie może grać, on nie ma flasha, ale pewnie weźmie te Raptory z Smite'a. Lucian umiera.
No ja w bazie. Item. Git. Dobra, no ja ci mogę z drugiej strony może tu podejść trochę. Ale raczej. Opa, opa. Dawaj.
No, widzę. Dobra, umierałem tutaj.
Jeszcze chuja z boku. Nice.
Ja żyję.
Jeszcze jest, jeszcze jest sway teoretycznie.
Chyba możemy się... Chyba możemy bić.
Ja ci go blokuję. Nice. Dobre to było, nie? No i tak to można grać, kurwa. Neko, neko. Dobra, mam itemy. Jest rotobelcik. I teraz już jestem masakratorem. Kiedyś po takich zagrywkach by pisali pokczampy na czacie. A teraz nik ani słowa. Badger. Dobra. Dostał bombę. Bo ja teraz zrobię sztuczkę na nim chyba. Może się nie skapnie.
Jak coś to na moim bodu masz już plus siedemdziesiąt pięć range, nie? Lecimy first tower na bocie.
Nie, mam cały czas pięćset jak coś.
Tak? A to bez sensu.
No nie, bo ty się tylko zamieniasz, pasywek nie, nie bierzesz. Co, jak grasz Caitlyn, to nie robisz headshotów, nie?
No ja strollowałem. Bad here. To nie jest dobre, co zrobiłem.
Jest flasha, chuj.
Hmm?
O, zabiłeś go, no jest.
No. Bez flasha. Nice try. Dobrze, obrót z mojej strony. Asel dysk kupuję to, jebać buty. Potrzebujemy A P jak najwięcej. Nie no, wydaje mi się, tak to wygramy. Kindred ma dwa itemy, ty. Zresztą jak ja wejdę w fighta, zagrywkę zaczaruję na Neeko, bo jestem najlepszą Neeko w Polsce.
Tak, no dobry jesteś, tak, jesteś najlepszym Malzaharem w Polsce, najlepszą Neeko w Polsce.
No, tylko ja gram tymi czempionami w Polsce, nie?
Daję maszaczkę. Nie wiem, jakbym przeczekał erkę twoją.
trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści. To trochę długo poczekamy.
Nie wiem, sławko.
No bo towera nie ma.
Trochę smutne, bo z takiej dominacji na jakiej się możemy zrobić tak.
No jarki nie miałem, lepszą pozycję mieli.
Hmm.
Naughty tu. Grajcie, nie bójcie się. Gość się wyjebał. Dobra, no ja muszę iść w bota w takim razie. Dobra, mam jedenastkę, huge.
Bez flasha.
Nie, nie wiem gdzie tepnąć.
Nie wiem, jednak nie mogę się ruszyć przez pięć sekund, mam crowd control. Jest tutaj pięciu przeciwników na topie z jakiegoś powodu. Nie wiem czemu, ale jest pięciu przeciwników na topie. No lucky, my bad.
No, też nie wiem, o co chodzi. To tepuję. A, Hui. No, tu był lol. Kurde, szkoda, bym tower wziął cały. No dobra, robimy sztuczkę. Albo się da złapać ziomek na creepa, albo będzie tragedia.
Mam Heralda jak coś. Mogą mi wchodzić do dżungli.
Dobra, cofam. I buta kupię. Incredibly punishing losers queue. We win this game if you play like human. I'm laning against the most broken champion in the game. No tak, ale go z tego odkleję łapie. Nasz problem.
Lecimy wieżę. No, idzie.
Dobra, biegnę tam, ko tako.
No, musimy go zabić.
Jestem w idealnej pozycji.
Bez flasha. My idziemy z Lulu i Kamil. No to powinniśmy odcinać ich. Tylko idą do dołu.
No, ciężko, ciężko. No dobra, idę jako creepa.
Wracają do mida.
Może tu, bo, bo, no. A?
No i zabijacie. Lecimy tier dwa, wieża tier jeden.
No i to o to chodzi, kurwa, w Neeko. Bo, bo, bał!
Można tu grać jak chcesz.
Co za debil, nie wiem.
No, nie ma wave'a. Ja muszę cofnąć. Ale mam cały item przynajmniej. Oj, nasz zawodnik umarł. Mam chyba czapkę zagram teraz. Zobaczymy, nie? Ale dobre, to było dobre, to było właśnie Neeko at its finest, nie?
Tego.
Na stole tak O P jest ten champion, jak masz takie zagrywki grać.
No bo ludzie o tym nie myślą.
Jak nie grasz co chwilę na Neeko.
Mm, mordki na Drake'u są. Nie wiem, czy wy możecie tam podchodzić w ogóle.
Bez hooka.
Kamil tepuje.
Ja mam flesza jeszcze, typa!
Oni tak nie mogą.
No.
Bije Jarvana? Dostałem R-kę.
Tego. Nice'a. O! Dobra, żyje. Kill mnie uratował. W P. Dobrze! Well fucking played! O to chodzi! Jezu, ale jak się zgrupowali, jeszcze flash.
Paweł dziewięć osiem pisze się z kim, nie z kim.
Uuu. Gram z Majkusem. Dobrze to chodzi, nie? Dlatego Neeko to jest to właśnie, nie? Ja top town.
Kiedyś to pisali pogchampy, nie? Robiliby klipy z taką erką Neka, a teraz? Napiszą ci, napiszą ci nice, nie?
No przynajmniej tyle, nie?
No, w sumie to ta.
Dobra, tu gram na spokojnie, bo nie wiem, gdzie jest cała ich ekipa. O, tu mnie zwardował. Ziomek za ścianą stoi. Gram z tyłu bezpiecznie. Gdzie są młodzi ludzie, którzy mają marzenie o tym, żeby być najlepszym w jakąś grę? Gdzie ten esportowy duch?
Już chyba nie ma. Esport jest Tedek.
Dlatego powinniśmy zrobić, wiesz, zatoczyć koło i zrobić globalny reset do sportu, nie? Bo esport jest za bardzo zgatekeepowany, to jest problem.
Co zrobił? Kamerkę? Ej! Co ty robisz? Ja widzę.
Trochę tak chciałem poświrować w każdą stronę, a chujowo wyszło.
Ty, czemu?
No dobrze wyszło.
Czy...
Liga umiera. Na pewno nie jest na fali wznoszącej, ale liga i tak jest najlepszą grą, jaka jest, nie? W najlepszym state'cie. Ogólnie z grami multiplayer jest problem, nie? Nie ma takiej jednej gry multiplayer, w którą wszyscy wygrali i każdy chciał być najlepszy. Poe. Dobra, Poe wyszło tydzień temu i za tydzień znowu zdechnie. Tyle z tego będzie, nie? Może tu pod midem?
Weź wave'a. Po prostu im zagramy dive'a na topie, bocie? Jednak nie gramy dive'a na bocie.
No uważajcie tam.
A jakby się wszyscy to zrobili?
Ja idę jako creep, nie? Na wariata.
O, o.
Bo to uciekajcie, my bierzemy mid tower w takim razie.
Ja nie mogę, tu niebieski jest, serio? No to ja umarłem, to daję pięćset golda shutdown.
Nawet dwa towery z mida może weźmiemy?
Okej. Mm.
Tu ktoś leci.
Kolejny shutdown. What the fuck?
Dobra, uciekliśmy. Nice, ja mam czapkę w bazie.
O.
Dobra, zagramy jeden dobry fight ze mną, ja ich rozpierdalam wszystkich tak, że będą w szoku, nie? Pa, idę teraz creepem. Oni się tego nie spodziewają, bo idę tym. Pomyślałem, że to lucky day Luciana. O! o. <laughs> Chyba coś kurwa czują, nie?
Zbywają. No, więc uważaj.
Coś tam wyniuchali, nie? Ale to spokojnie.
Nie wiem. Nikt u nas nie może space checkować, grają po prostu Drake'a.
Bierzmy to, nie będzie trzeba face checkować, jest? Dobra.
Czy oni nie robią tego długo bez Luciana? Trzy niebieskiego.
Nie no, bez Luciana nie ma chuja.
Pa!
Lucian, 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 Lucian. Nice.
Nie żyją wszyscy?
Dobra, to było... Ej, tak szczerze, to było całkiem niezłe.
Yo! Ale rozjebani.
Musimy Barona zagrać.
Nie no, Neeko jest O P, tak szczerze, nie? Championem takie playsy można robić. I tak solo fighty wygrywać. Jeszcze nikt tego się nie spodziewa. To jest któraś R K w cztery osoby. Dobra.
Nie wiem, jak on się tu pojawi, to ja w niego flashuję.
Ja chyba topem pójdę. Weźmiemy tier dwójkę, nie? No dobra.
Hituj tower.
Gościu ma zero. R K za osiem mam ty w ogóle.
Bez flasha Jarvan.
Dobra. Play it slow.
To jest... Koniec gry.
Nice. Kończymy. Strzelaj sobie. Ja walnę R K i zabijemy pod tym, pod Nexusem. Dobra, dawaj tego.
Bez flasha, hoj.
Ale R K. Dobra, bijemy po prostu koniec gry. G G. Let's go! Mówiłem, że skierujemy i skierowaliśmy, nie? Dobra, dobra gierka, dobra gierka, no.
Udało się, nice.
Dobra, taka, taka fajna, taka pogczempowa, nie? Pozdro YouTube, nie?